Przygody koni. Odcinek 6. Gdzie ja jestem? Co my tu? Aha. Mieliśmy czekać na nową stajnię. Agata! Agata, wstawaj.
Tak.
Wstawaj, nowa stajnia już jest.
O, chodźmy zobaczyć.
No ale obudźmy Wiktorię i Amelię, żeby one też zobaczyły, bo biedne czekały tutaj.
No.
Wiktoria, Wiktoria.
Amelia, wstawaj.
Wiktoria, no wstawaj, ej, Wiktoria.
A.
Wiktoria, Jezus Maria, jej się nie da obudzić. Amelia, ty coś zdziałaj, ty masz sposoby.
Wiki!
Aż się cała stajnia zatrzęsa.
Wiki, wstawaj.
O Jezus, co, jak to, co, ja? Co zrobiłam?
Wstawaj.
Tą derkę, którą przecięło ktoś, to nie ja! Dobrze? To nie ja byłam. To ja nie... Jaką derkę przeciętą? A wy nie wiecie o tym. A, bo ktoś tu rozciął derkę.
Wiktoria? Na pewno to nie byłaś ty?
No idziemy zobaczyć tą stajnię, co nie?
Idziemy.
No.
Chodź.
No chodźcie. Amelia, chodź, panie Jacku i pani Agatko.
Idziemy.
Nie mów do mnie Agatko. Ej, kogoś mi tu brakuje. Jest Amelia, jest Wiktoria, jest Agata i ja.
Ale chyba nie ma Ani.
A faktycznie Ania. To Amelia pójdzie ją obudzić, dobrze?
Dobrze.
My tutaj na ciebie poczekamy.
Ania, wstawaj.
No co?
Nowa stajnia już jest.
A konie? A nie, wcale jest nowe konie.
Chodź.
Dobra, idę.
Ała.
O, idę spać dalej. No ja nie chcę, ale ja nie.
No wstawaj. No chodź.
Nie chcę. Jestem. Po co mnie budzicie? Przecież ta stajnia będzie jeszcze długo. Ej, Amelka!
Przepraszam.
Mówiłem ci coś o popychaniu. Jezus. No dobra, no to chodźcie zobaczyć nową stajnię. A oni konie wprowadzili już do... O, oni konie do stajni chyba wprowadzili. Tak, wprowadzili. No dobra, no to chodźcie.
Jej.
Jezus, jaka śliczna stajnia! Matko, Amelka.
Piękna.
Agata, a tobie się podoba?
Bardzo.
No, ja mam nadzieję. O, przepraszam, Wiktoria.
Ała.
<laughs> Czyli to jest nasza nowa stajnia, tak, Jacek? Jacek.
Tak, tak.
Zagapiłeś się, tak?
Tak.
No to jest nasza nowa stajnia. A mam pytanie.
Jakie?
Mogę iść spać?
No dobra, idź już spać.
Jej! Ała! A to są wszystkie nasze konie, panie Jacku.
Tak.
To fajnie. Jej. <laughs> A będziemy mieć jeszcze jakieś konie?
Nie wiem.
Okej. A mogę iść na derki? Pobawimy się z Amelką. Mogę?
No to idźcie, tylko nie porozwalajcie nic.
Czyli to nasza nowa stajnia. No. Wiesz co, może ja pójdę przypilnować Amelię i Wiktorię.
Dobrze.
To będzie dobry pomysł. A ty możesz jechać na jakąś jazdę, jeżeli chcesz. Albo obudzić Anię i na jazdę ją wziąć, ale lepiej jej nie budź. To weź osiodłaj sobie jakiegoś konia.
Dobra.
Nie wiem, może ognistego. <clears throat> To osiodłaj ognistego i możesz jechać.
Okej.
<clears throat> Mam chrypkę. Tylko osiodłaj.
Dobra.
I wyczyść dobrze. Ostatnim razem jak patrzyłam, jak wyczyściłeś tego konia, znaczy ogólnie konia, tamtym razem to była chyba fantazja, prawda?
Chyba tak.
No to jak patrzyłam pod pachami na przykład, albo na brzusiu, to było tyle błota, tak ją obcierało, więc zawołaj mnie, jak skończysz, dobrze?
Dobra.
Żebym sprawdziła i nie siadłaj, dopóki nie przyjdę.
Dobra. Dobra.
No, ja pójdę ich przypilnować. O nie, o nie, zaspałem! O nie, o nie, o nie, o wszyscy są. Ciapek, Pysia, Gwiazdka, Milek, Jaworina, Łatka, Maja, Łatek, Milka, Kasztanka, moja żona piękna. O Jezus Maria, moja żona piękna. Boże, i kasztan. I ja. A nie, przecież nie ma kogoś? Nie, nie, nie ma? A nie, nie, chyba wszyscy są. Boże, Boże. A jak nikogo, a jak kogoś nie ma? O Boże, co ja zrobiłem? Łatek, Łatek, budź się, Łatek! Co ty, co się stało? Ludzie, gdzie? Idę ich złapać. Aaaa!
Co to było? Chciałem cię nabrać, ale coś chyba nie wyszło. Dobra, a tak naprawdę to co się stało? No, wydaje mi się, że kogoś nie ma. Co? A ty miałeś chyba nie spać. No miałem, ale zasnąłem. Dobra, chodź. Powinno być wszystkich nas 12. Ty, ja, to już 2. Kasztanka, kasztan, Milka. To już 5. Maja, Łatka, Jaworina, Gwiazdka, Ciapek, Pusia i Milek. Wszyscy są. No patrz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nie martw się. Jezus Maria. No bo wiesz, ja pierwszy raz... No dobra, może nie pierwszy, ale... Nie lubię stać na straży. Ja nie umiem. <laughs> Nie załamuj się. Dobrze. Okej, no to pobudźmy wszystkich i możemy iść na polanę, tylko z daleka od ludzi. Dobry pomysł. No to pójdź poszukaj jakiejś polanki, a ja ich obudź. Okej. Maja, Milka, kasztanka, kasztan. Tak? Ej, wszyscy, wstawajcie! Tak. Ja chcę tutaj. Ja nie chcę, ja chcę jeszcze spać.
Tato, spać mi się chce.
No, ale nie rozumiesz, że musimy wstawać? Ej, a ty, Łatka? Co? O, już wstaję, jestem. Tak? A może ja pójdę lepiej tutaj, a ty się przesuń. Okej. O Jezus. A gdzie jest Łatek? Ej, Łatek poszedł poszukać miejsca. Jakiego miejsca? Ale po co? No, z trawą. No bo tutaj nie ma trawy. Najwyżej będziemy na jakiejś polanie bez trawy, ale... Okej. O, patrz. Ej, idzie już. Tak szybko? Łatek? No i co znalazłeś? No właśnie nie znalazłem nic. Tylko tam jest jakaś taka... No, odludzie, Boże. O Jezus. To jest, tam jest tylko takie odludzie. No. Chcecie tam iść?
Tak, możemy.
Tak. Okej, no to chodźcie za mną. Gwiazdka, czekaj na mamę. Au. Uważaj, Milka, jak chodzi. No.
Okej. No, jest dobrze, jest super. Podoba wam się tutaj? Tak. Aha. To było dziwne. Dobra, no to możemy sobie tutaj biegać, ale nie możemy się oddalać za bardzo od stada. Rozumiano? Tak będę ich pilnował.
Zrozumiano.
Dobra. Więc idziemy zobaczyć, czy Jacek dobrze konia wyczyścił. No, Jacek. No, Jacek.
Tak, już gotowy.
No to pokażę. Trochę błota jest tutaj przy paszce. Musisz wyczyścić jeszcze troszkę.
Dobra.
To jest dobrze. Czy ty widzisz, jak on się kurzy? Jacek, Jezus. Ile ty masz lat, że nie umiesz konia czyścić? Człowieku, przecież ty się uczysz jazdy! Ty uczysz się jazdy, tyle razy już jeździłeś. No, Jacek.
No wiem.
No dobra. No to doczyść się z obydwu stron pachę i tutaj na kurze. No i możesz siodłać konia.
Okej.
I przy okazji poszukaj dzikich koni.
Dobra.
Ja idę. Chyba, że Ani, a nie Jacka. Może Ania pojedzie? Nie wiem. Jacek! Wiesz co, tak się zastanawiam, czy nie lepiej było, jakby Ania pojechała.
Tak? No dobra, może pojechać.
Okej. Ania! Ania, chodź tutaj! Ania!
Ale po co?
Jedziesz na jazdę.
Dobra.
Idziesz szukać dzikich koni. Jacek pójdzie z tobą. Dobra?
Au!
Dobrze, Jacek?
Dobrze.
No. Ania, idziesz?
Ała. Trzech spadło.
Dobra. To Jacek, ty weź może... Ty, Jacek, weź dwa kantary, a Ania wyczyści dokładniej ognistego. No to ty idź po kantary.
Dobra.
Ja tutaj posiedzę za nią. No to idź. No Ania, możesz już siodłać konia. Ania, popręg mocniej troszkę.
Dobrze.
No Ania, zawołaj Jacka. Jacek, zawołaj go.
Jacek! Już idę.
Masz dwa kantary?
Mam.
Okej, ruszcie w tamtą stronę, bo ostatnio właśnie tam były konie. I nadal tam są. Więc Jacek.
Au.
No właśnie. Dobra, no to ja idę do biura, bo podobno ma jakieś nowe dziecko przyjść na jazdę. No.
No idź. Już.
No idę, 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 idę.
No, już, już, już. No, ognisty. Ruszaj. No, już, już.
Ja.
Szybko. Jacek, no idź za nimi.
Idę.
Chodź, Jacek.
Idę. O, zmęczyłem się.
No ty dopiero tam.
No ja jestem na nogach.
Ty dopiero. <laughs> No nie, na butach. <laughs> Dobra, chodź dalej. Jacek, cicho. Tam są te konie.
Dobra.
Widzisz?
No widzę.
To czekaj, ja zejdę z ognistego i dasz mi kantar i będziemy łapać. Okej?
Dobra.
Dobra. I chodź, musimy ustalić, którego mamy złapać. Ej! Jacek! Czy to nie ten koń, którego wypuściłeś przez przypadek?
Nie.
Łapiemy go.
Dobra.
Ty go złap, bo on jest do ciebie bardziej chyba przyzwyczajony, bo już do niego byłeś. A ja złapię... Ej, tam są rodziny! Widzisz?
No.
Tam jest przecież... Tam są przecież cała rodzinka Hanowerów, Tinkerów i jeszcze tam są małe szetlandzkie kucyki i małe szetty. O Jezus. Ja cię kręcę. Przecież to jest stado, normalne stado.
No.
Dobra, łapiemy całą rodzinę Tinkerów. One są fajne, bardzo fajnymi końmi. One fajnie jeżdżą. Tylko najpierw trzeba je oswoić, wiesz.